Witam Cię serdecznie. Dzisiaj będę chciała powiedzieć o tym, jakie informacje należy sobie zebrać, co jest ważne przed rozpoczęciem budowania Twojej pierwszej strony internetowej, być może Twojego pierwszego sklepu, bloga. Co jest ważne, jakie informacje powinnaś, powinieneś sobie zgromadzić, o co pytać i w ogóle pomogę trochę Ci się zorientować w gąszczu tych informacji, które możesz znaleźć w sieci. Wiem, jak to jest na początku, ponieważ też jeszcze jakiś czas temu sama zaczynałam i nie potrafiłam po prostu stwierdzić, które informacje są ważne, które potrzebne, o co należy pytać, co może mi się przydać. No po prostu gąszcz informacji, który pozostawiał wiele znaków zapytania. Ja nazywam się Katarzyna Ziomek i od jakiegoś czasu już tworzę swoje strony w biznesie online oraz prowadzę różnego rodzaju warsztaty, zajęcia i współpracuję z różnymi firmami w tym temacie. Dlatego dzisiaj właśnie chciałam zaprezentować tą prezentację Tobie, żebyś mogła się zorientować, co potrzebujesz, zanim w ogóle zaczniesz to wszystko, żebyś się też zaprzyjaźniła z zwrotami, pojęciami, co tam jest potrzebne. To jest właśnie mój dzisiejszy cel, żeby te wszystkie informacje zgromadzić w jednym miejscu i jak najwięcej rzeczy Ci przekazać, żebyś mogła, czy też mógł pójść dalej w budowaniu swojego biznesu online. Teraz generalnie chodzi o to, że na początku wszystko jest trochę jak nauka chińskiego czy też japońskiego. Tutaj akurat moje pierwsze doświadczenia z nauką języka japońskiego. Po prostu na samym początku musisz zebrać jak najwięcej informacji z rynku, ale też musisz wiedzieć, o co pytać. Tak jak Wam mówiłam, tworzę różnego rodzaju biznesy i szkolenia dla partnerów online, pomagam innym kobietom w generowaniu dodatkowego dochodu oraz tworzeniu ich własnych firm. Nie wiem, dlaczego tutaj jeszcze jedna rzecz mi się nie podoba, ale zaraz zobaczymy. Widocznie tak, tak musi być. Oraz przeprowadzam różnego rodzaju szkolenia, prezentacje dla osób zainteresowanych czy naturalnymi metodami wspomagania zdrowia, czy też z zakresu budowania biznesu online.
Moje projekty, które do tej pory zrobiłam, to jest przychodnia online z możliwością wystawiania e-recept, platforma dla agencji reklamowej, twoje, tworzę swoje własne kursy szkoleniowe, mam założoną, tworzę taką platformę szkoleniową dla moich partnerów, czy też robię takie strony lądowania, które są przydatne przy budowaniu list mailingowych i wszystko, co jest z tym związane. Tak jak właśnie Wam powiedziałam, to są te rzeczy, które zaczęłam robić. Pracowałam już dużo wcześniej też, pracowałam w różnego rodzaju biznesach i stacjonarnych, i online'owych. I dzisiaj na spotkaniu pokażę Ci, jak w prosty i szybki sposób możesz ruszyć z założeniem swojej strony internetowej. Jeżeli zostaniesz do końca tego, tej prezentacji, to dostaniesz ode mnie kurs wideo, jak stworzyć swoją pierwszą stronę internetową w mniej niż jedną godzinę. Tam są krótkie prezentacje wideo, które pokazują, co i jak po kolei należy zrobić. I dlaczego to szkolenie jest in, inne niż wszystkie? Dlatego, że ja przez cztery lata robiłam wiele rzeczy dobrze, ale też były takie rzeczy, które można było zrobić lepiej. I to, czego się nauczyłam, to to, że tworząc biznesy należy brać udział w różnych projektach, w różnego rodzaju szkoleniach, poszukiwać do współpracy też osób, które już potrzebują, które przeszły tą drogę, którą ty chcesz przejść, czyli robiły już te rzeczy, których ty potrzebujesz. Jeżeli będziesz lub będziesz sprzedawał lub sprzedawała produkty innych firm czy ich usługi, to trzeba po prostu być nimi zafascynowanym. A jeśli znasz kilka języków obcych, to moja taka wskazówka jest, żebyś tworzył lub tworzyła od razu biznes globalnie. I oczywiście te wszystkie rzeczy odkryłam idąc długo i, i, i pod górę. Ty możesz oczywiście pójść prostą, prostszą drogą, korzystając z mojego doświadczenia. I e, droga pod górę jest wtedy, kiedy jakby nie masz takiej osoby, która ci powie, co, co trzeba zrobić. E, tak, jeżeli działasz bez planu, gasisz jakieś tam pożary tylko, nie radzisz sobie z nowymi technologiami, nie wiesz, co jest potrzebne i nie wiesz, skąd czerpać informacje, to to wszystko po prostu będzie powodowało, że ten, ta twoja droga będzie trwała długo. I teraz jak tą drogę przejść szybciej? Możesz ze mną współpracować. Ja pokazuję osobom, które ze mną współpracują, jak krok po kroku zacząć w ogóle działać. I oczywiście należy pamiętać o tym, że nie są to szybkie metody na wzbogacenie się, ani jakieś, ama-, jakieś drogi dla amatorów. Po prostu trzeba wykonać odpowiednią pracę, tak jak ja tutaj wykonałam tą pracę, którą tutaj widzicie. I dzisiaj chciałam Wam pokazać trzy takie strategie. Po pierwsze, strategia numer jeden. Po pierwsze, musisz wiedzieć, jaką stronę internetową chcesz stworzyć. Po drugie, musisz wiedzieć, o co pytać i jakie informacje będą Ci potrzebne oraz w ogóle jak chcesz zbudować tą swoją stronę. Czy chcesz ją zbudować z kimś, sam, pół na pół, no są różne możliwości. I teraz um, przechodzimy do pierwszej strategii, czyli wiesz, jaką stronę internetową chcesz w ogóle stworzyć. Czy to ma być wizytówka firmy, czy to ma być blog, czy chcesz dodatkowo mieć sklep, czy tam będą jakieś płatności, czy będziesz sprzedawać jakieś inne produkty, w sensie nie, nie tylko swoje, ale inne. Być może yy, się zastanawiasz, czy w ogóle, czy, czy masz swoje produkty, czy chcesz sprzedawać czyjeś produkty. Na jakiej zasadzie będziesz je sprzedawać? Czy to będzie prowizja od sprzedaży? Czy będziesz zamieszczać czyjeś banery na swojej stronie? Czy będziesz otrzymywać na przykład w zamian za promocję jakiegoś produktu, jakieś darmowe produkty? Czy będziesz na przykład wynagradzany za budowanie sieci partnerskiej? I następnym pytaniem, to, jakie musisz sobie zadać, to to, jaki masz na to budżet. Czy w ogóle chcesz wykładać jakieś pieniądze na to? Jeśli tak, to, to jakie? I w jakim, w jakim budżecie się po prostu będziesz tutaj poruszać. I teraz, jeśli już będziesz mieć tą stronę, czy też nawiążesz współpracę na przykład z jakimiś innymi firmami, bo będziesz polecać jej produkty, to jak będziesz wynagradzana, czy to będzie wynagrodzenie na podstawie umowy zlecenia, może umowy o dzieło, może trzeba będzie założyć na przykład działalność gospodarczą, bo ktoś będzie chciał, żebyś wystawiała czy wystawiał faktury. I teraz jeśli mówimy o różnych produktach, czyichś produktach, nie Twoich bezpośrednio, to są różnego programy partnerskie, które oferują do sprzedaży za polecenie jakąś prowizję, będziesz miał, czy też będziesz miała wypłacaną. No i teraz należy się zastanowić, jakiego rodzaju produkty chcesz po prostu polecać. Czy to są jakieś produkty komputerowe. Tutaj program partnerski ma taka firma X-Komputer, która zajmuje się sprzedażą technicznych wszystkich rzeczy. Czy to będą jakieś narzędzia do pracy online, na przykład autoresponder, czyli jest to taki program, który służy do ustawiania automatycznej kolejki maili, jeśli ktoś już się do Ciebie zapisze, czy zostanie Twoim klientem. Czy to będą na przykład landingi.
do tworzenia stron przechwytujących, czy chcesz pracować na przykład w branży turystycznej, czy to mają być produkty finansowe, ubezpieczeniowe, czy to ma być jakiś marketing sieciowy, rekomendacyjny, jakie branże. No to są wszystko takie pytania, na które musisz sobie udzielić odpowiedzi, co ty chcesz tak naprawdę robić, co ty, yy, co ty wiesz, na czym ty się znasz, bo oczywiście jeśli myślisz o współpracy z którymś z, z programów partnerskich czy afiliacyjnych, to łatwiej ci będzie po prostu współpracować i polecać te produkty, o których masz jakieś tam zielone pojęcie albo których używasz generalnie. I to, to szkolenie ma ci na celu pokazać, gdzie masz takie obszary, w których musisz się po prostu dowiedzieć, musisz zrobić takie badanie rynku, co ty tak naprawdę chcesz zrobić, z kim ty chcesz współpracować, na jakich zasadach ty chcesz współpracować i dopiero wtedy będziesz miał, będziesz miała podjętą taką bazową, zebraną bazową informację, co ty chcesz robić, z kim i, i w którym modelu. I teraz, jak już mniej więcej to wiesz, to strategia numer dwa jest taka, czy wiesz, o co pytać i jakie informacje ci są potrzebne, bo to, co będzie ci na pewno potrzebne, to twoja domena, czyli tak zwana strona internetowa, tak jak na przykład jest lidl kropka p l, prawda? No to ty będziesz chciała mieć na przykład, nie wiem, stronę internetową pod nazwą Świetnie gotuję na przykład, prawda? Więc to, co musisz wiedzieć, to to, gdzie możesz kupić domenę. Ile kupie, wykupienie tej domeny na rok kosztuje, czy ona w ogóle jest możliwa do kupienia. Jeżeli potem, to jeszcze Wam potem powiem, potem tak samo hosting, bo wszystko to, co jest związane z Twoim sklepem, to musi być gdzieś umieszczone. To taki hosting, hosting to taki komputer dla Twojej strony internetowej. I musisz po prostu wiedzieć, gdzie Ty chcesz ten sklep umieścić, jakiego operatora chcesz wybrać do, do domeny, do hostingu. Najbardziej takie znane to jest nazwa kropka p l, home kropka p l, ale też są takie A Z, V O H. I to, na co musisz zwrócić uwagę, to jeżeli zakładasz ten sklep w pierwszym roku, to zazwyczaj są różnego rodzaju promocje na wykupienie domeny na rok, czy na wykupienie hostingu na rok i zazwyczaj są to bardzo atrakcyjne ceny. Natomiast jeżeli się będziesz dowiadywać już o te rzeczy, to zapytaj się od razu, ile ta sama usługa będzie kosztować w następnym roku. Dlatego, że te ceny na rynku bardzo się różnią, jeśli chodzi właśnie o następny rok działalności, żeby się nie okazało, że po prostu y, trzeba będzie za, y, za domenę na przykład możesz płacić siedemdziesiąt złotych, a u innego operatora będzie to kwota prawie sto pięćdziesiąt złotych, więc to jest dwa razy tyle. Czy Ciebie na to stać, czy tak chcesz, czy jakie rzeczy są dla Ciebie jeszcze ważne. Tak samo jeśli chodzi o sklepy, jeżeli będziesz je prowadził, no to wszyscy mówią, że na WordPressie, że to jest w ogóle super. I oczywiście, że jest to super rozwiązanie, tylko tyle, że jeśli jesteś osobą techniczną, która sobie z tym poradzi, która będzie wiedziała, jak to robić, też należy sobie wziąć pod uwagę to, że obsługa sklepu internetowego w którymś momencie to jest tak, że jest to bardzo dużo czasu, w szczególności na początku, kiedy musisz się nauczyć tych wszystkich funkcji, żeby to było proste i żebyś nie ślęczała czy nie ślęczał na tym nie wiadomo ile czasu. Możesz nauczyć się robić tego sam, możesz komuś zlecić wykonanie tego sklepu i potem zarządzać tym sklepem sam, a jeżeli są to duże sklepy z dużą ilością produktów, to może warto to po prostu komuś zlecić, żeby to ktoś za ciebie zrobił, ponieważ w którymś momencie po prostu bardzo dużo czasu będziesz spędzać na różnego rodzaju rzeczach i nie będziesz mieć czasu na to, żeby zająć się tym głównym swoim biznesem. Potem należy się dowiedzieć, jakiego rodzaju wtyczki Ci będą potrzebne. Co to jest? To znaczy, że jeżeli masz założony na przykład sklep na WordPressie, to możesz mieć różnego rodzaju wtyczki. Wtyczką nazywamy połączenie, na przykład jeżeli chcesz mieć podłączone wszystko to, co dzieje się u Ciebie na Instagramie, żeby z automatu te dane się wgrywały do Ciebie na stronę internetową. Jeżeli chcesz zainstalować płatności, to musisz wiedzieć, z jakimi, to się nazywa procesor płatniczy, czyli na przykład jeżeli dokonujesz płatności przy zakupach online, przelewy dwadzieścia cztery, PayU, PayPal, DotPay, no jest kilka takich firm, które oferują przelewy. I teraz jest pytanie, czy to narzędzie, które Ty wybierasz, ten sklep, gdzie on będzie budowany, czy on ma możliwość połączenia z tym rodzajem płatności, który Ty chcesz. Czyli znowu musisz zapytać się w tym miejscu, w którym będziesz chciał mieć kupiony sklep, na przykład czy na Wixie, czy na Soflo, no możliwości jest teraz mnóstwo, czy na przykład one są zintegrowane z tego typu płatnościami. Potem jeszcze dodatkowo, czy są zintegrowane z social mediami. I o ile oczywiście większość tych, porta-, tych możliwości, gdzie będziesz chciała czy chciał zbudować swój sklep, będzie zintegrowana, to też jeżeli są to wersje płatne, to też zapytaj się o to, czy za daną wtyczkę, za integrację będziesz musiał zapłacić w pierwszym roku. Jeśli nie, to czy ta integracja na przykład w następnym roku jest płatna, bo potem też dochodzi do takich sytuacji, że na przykład w pierwszym roku zainstalujesz sobie ileś wtyczek, nadajmy na to media społecznościowe, potrzebujesz do tego jeszcze wtyczkę do płatności, potrzebujesz wtyczkę do zintegrowania wysyłek kurierem na przykład. I w, o ile w pierwszym roku ci powiedzą, że nie, że masz to gratis, to potem się na przykład okaże, że za każdą taką wtyczkę miesięcznie w następnym roku będziesz zobligowany do tego, żeby płacić, nie wiem, dziesięć złotych, dwadzieścia złotych, trzydzieści złotych, a potem jak już dojdziesz do wniosku, że ten sklep cię za drogo kosztuje i że chciałbyś go przenieść gdzie indziej, to się okaże, że tak naprawdę prościej i szybciej, ale i drożej będzie zrobienie tego sklepu internetowego jeszcze raz od początku, bo nikt nie będzie chciał się bawić w przenoszenie takiego sklepu, a jeśli nawet, to ci po prostu powie taką kwotę, że stwierdzisz, że ci się to po prostu nie opłaca. Następną kwestią jest kwestia firmy do obsługi wysyłek, czyli na przykład taka apaczka, z którą też możesz zintegrować sklep. Być może musisz się zastanowić, z kim chcesz współpracować odnośnie wysyłki paczki. Oprócz tego musisz mieć też coś takiego jak regulamin i politykę prywatności i, i skąd to wziąć. Albo ktoś ci to może przygotować, albo być może możesz skorzystać z takich generatorów polityki prywatności. One są i do niektórych rodzajów biznesów będą się mogły nadawać. Natomiast jeżeli to będzie coś bardziej skomplikowanego, no to może wtedy warto współpracować z jakąś osobą, która się tym zajmuje, czyli albo z jakimś prawnikiem, który po prostu Cię poprowadzi krok po kroku za rękę i przygotuje takie dokumenty dla siebie. Czyli tak jak Ci mówiłam, domena, czyli gdzie tą domenę założyć, jaka jest ta cena za ten pierwszy rok, jaka będzie następna, jaka będzie za odnowienie za następny rok. Tak samo hosting, gdzie i jak to założyć. I teraz to, co, to, co, to, co Ci mówiłam, że właśnie może to być nazwa kropka p l, home kropka p l, może to być na WordPressie. Jeżeli chcesz działać globalnie, no to też wtedy warto się zastanowić i poszukać jakiegoś innego rodzaju rozwiązań, dlatego że to zależy, na jakim rynku będziesz działał i w jakim kraju, i wtedy należy bardziej zobaczyć, jakie w danym kraju są stosowane rozwiązania, bo najprawdopodobniej już będzie inny operator płatności, być może to będzie Stripe, być może bardziej PayPal. Przy PayPalu jest fajnie, bo jest prosta integracja i zazwyczaj oni mają dużo integracji z różnymi silnikami zrobione, ale w PayPalu musisz pamiętać o tym, że opłata za prowizję jest, za dokonanie transakcji jest dwa razy wyższa niż na innych tego typu integratorach płatności, jeśli chodzi o Polskę. Natomiast jeśli chodzi o zagranicę, no to jest już inna kwestia. Musisz też się zorientować, czy chcesz mieć otwarte konto w złotówkach, czy w walucie, czy te płatności mają być w złotówkach, czy w walucie robione, jak to wszystko ma wyglądać i pamiętaj, żeby po prostu zawsze pytać, ile, ta, ile te usługi będą kosztowały w następnym roku. To, co Ci mówiłam, to właśnie wtyczki do social media, ile i jak są płatne. I teraz jeszcze Masz tutaj podsumowane, czyli jaką firmę wybierzesz i dlaczego, jakie mają opłaty, prowizje, jak należy podpisać umowy i uruchomić, ile to trwa, czy trzeba mieć założoną działalność gospodarczą, żeby uruchomić płatności, czy można to zrobić dla niezarejestrowanej działalności gospodarczej i czy można robić integrację z tym Twoim systemem, być może niektórzy z Was już jakieś systemy mają. To, co mówiłam, to samo o transporcie, czyli jaką, jaki transport wybierasz, jakie ma prowizje, opłaty, czy masz podpisaną umowę, jak długo trwa uruchomienie tej procedury i integracja z Twoim systemem, czy jest dostępna wtyczka, ile to kosztuje. Polityka prywatności, czyli jaką firmę wybierzesz i dlaczego. Są różnego rodzaju generatory płatności, gdzie można sobie wygenerować tą politykę prywatności. Być może ona będzie pasowała akurat do Twojego biznesu. No i ostatnie pytanie jest takie, ostatnia strategia taka, z kim chcesz zbudować tą stronę, stronę internetową? Czy to jest tak, że będziesz ją budować sam, czy potrzebujesz jakiegoś wsparcia, czy w ogóle chcesz komuś dać do zrobienia taką stronę internetową, bo ty nie masz czasu, nie masz głowy, nie chcesz się tego uczyć po prostu. I teraz tak, jak zrobiłam to ja? Ja zrobiłam to tak, że wykupiłam kurs z pomocą osobistą i z takim rocznym mentoringiem. Jest oczywiście taka tańsza opcja bez mentoringu, że tylko możesz zainstalować, poprosić o zainstalowanie sklepu i wszystkich potrzebnych rzeczy, natomiast wszelkiego rodzaju szkolenia do tego, jak to zrobić, już będziesz robił albo w swoim zakresie. Ja natomiast nie chciałam tego robić tak do końca sama, chciałam robić to szybko i chciałam mieć szybko efekty, w związku z czym ja na przykład wykupiłam taki kurs z pomocą osobistym i rocznym mentoringiem. I dlatego to mi poszło szybko. W związku z tym jest do Ciebie pytanie, co Ty tak naprawdę potrzebujesz, co Ty chcesz, jaki model najprawdopodobniej u Ciebie się sprawdzi najszybciej. Ja mogę przyjąć takich dziesięć osób, żeby każdemu po prostu pomóc w tym. I jeżeli uważasz, że potrzebujesz jeszcze jakiegoś takiego wsparcia, czy też rozmowy indywidualnej, to ja serdecznie Cię zapraszam do tego, żeby umówić się na taką roz-, niezobowiązującą rozmowę telefoniczną, półgodzinną, gdzie sobie porozmawiamy, co potrzebujesz, jakie masz wątpliwości. I wtedy będę potrafiła Ci przedstawić jakieś rozwiązanie dedykowane specjalnie dla Ciebie, żebyś mógł, żebyś mogła jak najszybciej ruszyć ze swoim biznesem. Jeśli chodzi o mnie, to na dzisiaj byłoby to wszystko, także zachęcam Was do umówienia się na rozmowę, jeśli jesteście zainteresowani, i na tej rozmowie po prostu możemy ustalić dalsze szczegóły, to czego Wy potrzebujecie, jakie macie obawy, wątpliwości. Zapraszam, generalnie zapraszam, bo rozmowa to jest ten kanał, gdzie dowiesz się po prostu jak najwięcej. Też chciałam przekazać te informacje dla jak największej ilości osób, ale zdaję sobie z tego sprawę, że każda z Was może być na zupełnie innym poziomie, dlatego rozmowa jest jak najbardziej wskazana, żebym mogła z każdym z Was indywidualnie porozmawiać, indywidualnie o Twojej sytuacji, Twojej sprawie i miejscu, gdzie jesteś i dokąd zmierzasz. Także zarejestruj się na rozmowę, zapisz się na rozmowę przez link, który będzie pozostawiony tutaj w komentarzu i do miłego usłyszenia. Hej!